Czy partie polityczne mają realne rozwiązanie na kryzys edukacji w Polsce? Sprawdźmy to. A właściwie ja to sprawdziłam. To znaczy sprawdziłam wszystkie programy partii i właśnie teraz wam je przeczytam. Będzie bez komentarza, ale wszystkie źródła wam podlinkuję. Prawo i Sprawiedliwość. Wzrost wynagrodzeń nauczycieli. Wsparcie metodyczne dla młodych nauczycieli. Rozszerzenie nauczania języków obcych. Nacisk na rozwijanie technologii informatycznych. Rozwijanie czytelnictwa. Zamiast testów pytania otwarte wymagające myślenia. Nacisk na naukę przedmiotów ścisłych. Wychowanie patriotyczne i obywatelskie. Kształtowanie postaw odpowiedzialności za wspólnotę. Nauka prawa i realnych mechanizmów demokratycznych. Wycieczki szkolne związane z realizacją programu historii i języka polskiego. Kształcenie zasad udzielania pierwszej pomocy. Nauka zapewniania bezpieczeństwa cybernetycznego. Nawiązanie realnej współpracy z policją w celu zlikwidowania handlarzy narkotyków i dopalaczy. Więcej zajęć fakultatywnych. Po co? Po to, by uzupełnić braki i rozwijać pasję. Maksymalna redukcja patologicznego zjawiska korepetycji. Prace domowe w klasach jeden trzy wyłącznie na zajęciach pozalekcyjnych. Każdy osiemnastolatek będzie mógł odbyć w szkole bezpłatny kurs na prawo jazdy. Zwiększenie dostępności nauczyciela dla ucznia w szkole. Dofinansowanie posiłków w szkole. Budowa nowoczesnych ośrodków edukacji zawodowej. Wsparcie dla budowy, modernizacji i unowocześnienia oraz wyposażenia szkół specjalnych w Polsce. Finansowanie wycieczek edukacyjnych dla każdej klasy i każdego ucznia. Całkowity zakaz seksualizacji dzieci i młodzieży. Koalicja Obywatelska. Podwyżki dla nauczycieli o trzydzieści procent, nie mniej niż półtora tysiąca złotych brutto. Wycofanie historii i teraźniejszości. Elektroniczne podręczniki. Wszystkie. Prowadzenie szerokiej oferty bezpłatnych zajęć pozalekcyjnych w szkole. Wykreślenie oceny z religii ze świadectwa szkolnego. Dla każdego dziecka indywidualne szafki w szkołach zamiast pełnych plecaków. Jednozmianowość. Zajęcia z religii dla chętnych tylko na pierwszej lub ostatniej godzinie. Praktyczne, a nie ideologiczne podstawy programowe i podręczniki tworzone i zatwierdzane przez ekspertów. Likwidacja prac domowych w szkołach podstawowych. Trzecia droga. sześć procent P K B na edukację. Nowy przedmiot cyberbezpieczeństwo. Odchudzenie podstawy programowej. Nacisk na naukę warsztatową i projektową. Po szkole podstawowej dzieci będą posługiwały się językiem angielskim w stopniu komunikatywnym. Komunikacja, praca zespołowa, krytyczne myślenie i kreatywność, czyli kompetencje przyszłości, będą celem edukacji. Rzetelna edukacja ekologiczna i klimatyczna.
Zobowiązanie szkół do zapewnienia ciepłego posiłku dla każdego ucznia. Partia obiecuje, że zapewni środki na realizację tego zadania. Dostęp do psychologa i pedagoga w każdej szkole. Całodobowy telefon zaufania dla dzieci i młodzieży. Podwyżki dla nauczycieli. Średnia krajowa na start. Nauczyciel ma większą swobodę doboru metod, środków, jak i treści nauczania. Szybka ścieżka awansu zawodowego. Superwizja i doskonalenie kompetencji. Lewica. Kształcenie umiejętności analizy, krytycznego i twórczego myślenia oraz pracy w grupie. Interdyscyplinarność w programach różnych przedmiotów, elementy edukacji obywatelskiej, obejmującej elementy wiedzy o rynku pracy i prawach pracowniczych, edukacji zdrowotnej, w tym wiedzy o seksualności, zdrowiu psychicznym, zdrowym trybie życia i odżywianiu oraz profilaktyce chorób zakaźnych, edukacji klimatycznej i podstaw cyberbezpieczeństwa. Szkoła wolna od indoktrynacji. Podstawy programowe współtworzone i zatwierdzane przez zespoły specjalistów wskazanych przez oświatowe związki zawodowe i uczelnie publiczne. Współpraca szkół publicznych z trzecim sektorem i lokalną społecznością. W szkołach ponadpodstawowych zajęcia dodatkowe będą obowiązkowo opiniowane przez samorząd szkolny. Umożliwienie tworzenia spółdzielni uczniowskich. Krajowy Rzecznik Praw Uczniowskich. Rzecznik Praw Uczniowskich obowiązkowo w każdej szkole. M E N określi minimalne wymagania dotyczące procedury postępowania w sytuacji wystąpienia przemocy i agresji w szkole. Dostęp do szkoleń antydyskryminacyjnych i antyprzemocowych dla nauczycieli i uczniów. Szybkie i anonimowe zgłaszanie przypadków przemocy w szkołach przy pomocy aplikacji mobilnej. Wsparcie psychologiczne, w tym bezpłatny dostęp do długofalowej opieki psychologicznej dla każdego od przedszkola do końca edukacji. Współpraca psychologów szkolnych z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi i specjalistami zdrowia psychicznego w publicznych ochronie zdrowia. Edukacja prospołeczna i bezpośrednie wsparcie dla rodziców. Nacisk na naukę rozpoznawania i wspierania uczniów potrzebujących pomocy. Zatrzymanie fali odejść uczniów do szkół niepublicznych, zwłaszcza dzieci z problemami edukacyjnymi, orzeczeniami o niepełnosprawności, potrzebie kształcenia specjalnego czy wspomagania rozwoju, jak również wybitnie zdolnych. Niezbędna pomoc edukacyjna w szkole publicznej bez korepetycji. Bezpłatne podręczniki dla wszystkich uczniów. Czytnik e-booków wraz z abonamentem na książki i czasopisma dla każdego. Baza bezpłatnych materiałów edukacyjnych dostępnych online. Bezpłatne obiady dla uczniów szkół podstawowych z uwzględnieniem indywidualnych potrzeb żywieniowych. Dowartościowanie szkół branżowych i techników. Stała możliwość szkoleń dla nauczycieli. Płatne praktyki nauczycielskie. Szkoły branżowe we współpracy ze związkami zawodowymi. Brak religii w szkołach, a środki zostaną przeznaczone na zajęcia dla uczniów ze specjalnymi potrzebami. Bezpłatne przejazdy komunikacją lokalną dla uczniów także w czasie ferii i wakacji. Podwyżki dla nauczycieli i pozostałych pracowników oświaty, w tym co najmniej dwadzieścia procent w pierwszym roku od początku nowej kadencji parlamentu. Wynagrodzenie nauczycieli finansowane wprost z budżetu państwa.
Konfederacja. Bon edukacyjny oznacza przypadające dla każdego ucznia część subwencji oświatowej podążającą za uczniem do wybranej przez rodziców placówki. Komponent opiekuńczy, czyli bon dla finansowania żłobków i przedszkoli. Reforma nie zagraża gwarancji powszechnego dostępu do edukacji. Dla każdego dziecka ta gwarancja zostanie zachowana. Przejrzysty system zwiększania kwoty bonu edukacyjnego dla dzieci w szkołach spełniających szczególne potrzeby edukacyjne. Szkoła może opracowywać własny autorski program nauczania i ustalić własną organizację roku szkolnego. Szkoły konkurują o ucznia między innymi atrakcyjnością programów edukacyjnych. Państwo nie wtrąca się w ofertę programową szkół i ogranicza swoją rolę do organizacji corocznych egzaminów. Egzaminów nie układa rząd, tylko Niezależna Rada Edukacji Narodowej złożona z fachowców i odpowiedzialna za utrzymanie wysokiego poziomu edukacji. Ministerstwo odpowiada tylko za techniczną organizację i prawidłowość przeprowadzenia egzaminów. Szkoła ma swobodę pozyskiwania dodatkowych środków z czesnego, darowizn, dopłat samorządowych, grantów, współpracy z przedsiębiorcami i sponsorami. Deregulacja zawodu nauczyciela. Szkoły konkurują o dobrych nauczycieli stawkami wynagrodzeń i warunkami pracy. Dyrektor jako samodzielny menadżer, odpowiedzialny za wszystkie aspekty funkcjonowania szkoły, wynagrodzenie powiązane z wynikami finansowymi szkoły lub osiągnięciami uczniów. Dyrektor musi liczyć się przede wszystkim z opinią rodziców, którzy w każdej chwili mogą zabrać dzieci do innej szkoły wraz z pieniędzmi z ich bonów edukacyjnych. Dyrektor szkoły publicznej dodatkowo odpowiada przed Radą Rodziców, uprawnioną do odwołania go. Kontrola wyników, a nie całego procesu edukacyjnego. Kuratoria do likwidacji. Samorządowe Wydziały Oświaty do likwidacji. Ministerstwo Edukacji okrojone do minimum. Państwo nie wtrąca się w działanie szkoły. Każdy ma prawo uczyć swoje dzieci w ramach edukacji domowej. Rodzice prowadzący edukację domową otrzymują w ramach bonu edukacyjnego takie same pieniądze na ucznia, jakie otrzymywałaby szkoła. Pieniądze z bonu wypłacane z dołu i pod warunkiem pomyślnego zdania przez ucznia okresowych i państwowych egzaminów. Systematyczne niezdawanie egzaminów to obowiązek posłania dziecka do wybranej przez rodziców szkoły. Bezpartyjni samorządowcy. Szkoła winna umożliwić rozwój talentów przy zindywidualizowanym podejściu. Mniej nauki pamięciowej, a więcej doskonalenia umiejętności pracy w grupie. Tworzenie projektów, umiejętności weryfikacji informacji, bezpłatne, zdrowe obiady dla każdego dziecka w szkole. Edukacyjny bon rozwojowy, czyli sto złotych miesięcznie na każdego ucznia szkół podstawowych i średnich do wykorzystania na zajęcia edukacyjne i rozwijające. Polepszenie warunków płacowych najbardziej efektywnych nauczycieli poprzez wprowadzenie edukacyjnego bonu rozwojowego. Dostępny psycholog w każdej szkole.
Polska jest jedna. Nic na temat edukacji. Polska liberalna, strajk przedsiębiorców. Zamiast reform tego, co jest, równoległy system szkolnictwa konkurencyjny do państwowego. Szkolnictwo alternatywne we współpracy z sektorem prywatnym, współfinansowanym przez państwo i rodziców. Program ministerialny będzie wyznaczał minimum edukacji dla każdej klasy szkoły podstawowej. Dobór przedmiotów i ścieżki kształcenia będzie już całkowicie fakultatywny i zależeć będzie od szkoły i rodziców. Zawężenie podstawy programowej i uwolnienie programowe. Interdyscyplinarność, lekcje prawa, ekonomii, przedsiębiorczości i inne, które przygotują do praktycznego życia we współczesnym świecie. Indywidualne ścieżki rozwojowe. Jeśli uczniowie uzyskają średnią z matematyki na poziomie czterdziestu sześciu procent, radzą sobie lepiej z języków, nie powinni być zmuszani do opanowywania logarytmów, a ci z umysłami ścisłymi, u których częściej na przykład występuje dyslekcja i dysgrafia, nie powinni być zamęczani ortografią. System monitorowania ścieżki edukacji, oczywiście za-, zanonimizowany, tak aby rodzice przy wyborze szkoły wiedzieli, jakie są ogólne wyniki absolwentów. Wprowadzenie konkurencji na rynku edukacji pozwoli zwiększyć wynagrodzenie dla najlepszych nauczycieli oraz podniesie poziom edukacji. Normalny kraj. Odbudowa kadry przez przywrócenie seminariów nauczycielskich. Nauka modułami według zdolności i zainteresowań wyławiająca talenty. Likwidacja testów i promowanie kreatywności oraz rozwoju osobowości. Edukacja według najlepszych polskich wzorców. Promowanie łacińskiego wzorca nauki opartej o dowody i twierdzenia, a nie o autorytety. Promowanie interdyscyplinarności w nauce. To tyle. Wszystkie pomysły partii biorących udział w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego umieszczam we wpisie, do którego link znajduje się pod filmem. I co? Koniec chaosu w szkole?